Cześć, witajcie.
Witajcie, witajcie dzisiaj po bardzo długiej przerwie. Jak widzicie, jesteśmy pod parkiem. W zasadzie można to tak określić, a dokładnie pod bramą, która dzieli nas od, od mauzoleum, którego właśnie widzicie. Niestety przez tą bramę nie jesteśmy w stanie przejść, ale spróbujemy przejść odwrotną stroną od tyłu parku. Po to, po to, żeby Wam pokazać kryptę. Kryptę z trumną, która znajduje się pod mauzoleum. Mam nadzieję, że w ogóle tam jeszcze jest, a nie, że dojdziemy i <laughs> będzie kicha z tego, ale już za chwilę spróbujemy obejść całość. Wow, słuchajcie, to co widzicie po lewej stronie to jest oczywiście mur. Wysoki mur na powiedzmy około dwa metry, ale nie mówię wow z tego powodu, że mamy mur, tylko z tego powodu, że mamy ogromną ilość komarów. Jak widzicie, jest kupę chaszczy. Spróbujemy poszukać jakiś otwór w murze, może będziemy mogli wejść, ale na razie to musimy stąd gnać, bo nas zjedzą z tego co widzę i już słyszymy się za chwileczkę. Kurde. Okej, słuchajcie, udało się nam uciec przed komarami. I tak jak widzieliście przed chwileczką, ponieważ kamerę obróciłem już, mamy wejście. Taka dziwna sprawa, ale przeważnie jak to zawsze bywa, przód jest pozamykany, tył jest otwarty. No i w ten sposób, nie włamując się, wchodzimy do środka. Słuchajcie, tak jak widzicie, przed nami otwór, troszeczkę daleko, ale pewnie go widzicie już, otwór do krypty, a przed nami roztacza się mauzoleum. Może troszeczkę historii o tym miejscu. Pierwszy pochówek, słuchajcie, był w tysiąc osiemset osiemnastym roku. Jest to cmentarz ewangelicki, e, gdzie, gdzie był zarządzany przez Niemców. No tak to można określić, ponieważ tutaj mieszkała i żyła w tej okolicy rodzina niemiecka. Ogólnie możemy powiedzieć też, że mieścimy się w starych granicach Polski. Tak, słuchajcie, jeszcze można powiedzieć dodatkowo, że to No, rejon pruski, jeżeli można mówić o czasach, jeżeli mogę to tak uzasadnić. Ale nie będziemy mówić o czasach pruskich czy niemieckich, a zostaniemy z kaplicą, którą właśnie widzicie. Kaplicę zbudowano w dziewiętnastym wieku. Jest to neogotycka, ceglano-kamienna kaplica. Przepiękna. Za chwileczkę wejdziemy do środka i będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda, a potem, a potem wejdziemy do krypty i zobaczymy, czy są trumny. Ok, słuchajcie, stoimy przed kaplicą. Piękne wejście, w zasadzie portal. Po lewej i po prawej stronie dwie kolumny. Dzisiaj jest ciężko powiedzieć, czy na nich coś stało, ponieważ nie ma już po tym śladu, ale jak widzicie, rzeźbienia pozostały. Bardzo ładne. No i co, pozostaje nam wejść do środka. Słuchajcie, tak jak widzicie, tynku na ścianach już nie ma. Z każdej strony kaplicy były okna, okna z witrażami. Witraże nie zachowały się do, dzisiaj, do, do dzisiejszego dnia, ale za chwileczkę Wam pokażę również sklepienie. Sklepienie z drewna. Mówię tu oczywiście o części górnej, czyli dachu. Pięknie zachowane. A tutaj, tak jak Wam pokazuję, okna, a w zasadzie to, co z nich pozostało. Najbardziej oczywiście interesuje nas to, co jest na podłodze, o właśnie w tym miejscu. Jak widzicie, jest to zarys, można powiedzieć, płyty, płyty, która była podnoszona i pod nią znajduje się grobowiec. To właśnie tutaj odbywała się cała msza, po czym prawdopodobnie trumna była spuszczana do grobowca. E, tutaj widzicie również małe okno nad wejściem i całe sklepienie. Przepiękne sklepienie. Ok, słuchajcie, może bardziej skupimy się na kaplicy, a nie na jej zadaszeniu, czyli na głównej płycie, która jest po środku. Tak jak widzicie, płyta była podnoszona za cztery uchwyty. Za chwilę Wam pokażę część, która pozostała po uch- ostatnim z uchwytów. Po podniesieniu tej płyty do krypty była spuszczana trumna. Sam uchwyt już Wam pokazuję, a raczej jego resztki. Tu jest jedno mocowanie, tu jest drugie mocowanie, przez środek biegł pałąk i tak za cztery uchwyty cztery osoby podnosiły całą płytę. Myślę, że słuchajcie, nie będziemy przedłużać wizyty w samym, w samej, w samej, w samej kaplicy, gdzie jesteśmy teraz, a wyjdziemy na zewnątrz i wejdziemy bezpośrednio do krypty. Ponieważ tak samo jak i was i nas interesuje to, czy trumny pozostały, może trumna i w jakim jest oczywiście stanie.
No to słuchajcie, wchodzimy do środka. Ciemność, przed nami dość mocna ciemność, widzicie ściany. Ja już widzę po prawej stronie pierwszą wnękę, wnęka bez żadnego przejścia, tak jak wam właśnie pokazuję. Pewnie mi się już zmienił głos, jest pogłos tak zwany, za co was bardzo przepraszam. Same, słuchajcie, ściany z tego co widzę składały się z części trzech, czyli trzech warstw cegieł. Same sklepienie zachowało się w idealnym stanie, już wam je pokazuję. No a pod moimi nogami, słuchajcie, pozostał tynk i chyba, i chyba zniszczenia, które dokonali szabrownicy, bo tak ich trzeba określić. Jak widzicie, sami e, próbowali znaleźć coś w tych ścianach, gdzie można powiedzieć, że to jest miejsce święte, miejsce pochówku osób. Tu mamy piękne rzeźbienia, które pozostały jeszcze w tej krypcie. I chyba, żeby nie przedłużać, słuchajcie, udamy się do części środkowej, gdzie tak jak już widziałem z daleka, prawdopodobnie już widzę jedną trumnę, która się tam znajduje. Wow! No muszę powiedzieć, nie spodziewałem się takich zniszczeń. To znaczy, tak jak wam teraz będę pokazywał i już widzicie sufit i płytę, która mieści się w kaplicy nad nami, która była podnoszona, a same trumny były spuszczane. Tynk ze sufitu, jakichś z bocznych ścian uległ korozji, już spadł. Pozostały jeszcze płyty granitowe. W samym narożniku na pewno już je widzicie. No i miejsca, miejsca, gdzie były składowane trumny. Słuchajcie, miejsce same całokształtem jest przerażające. Tu widzimy jedną z trumien, która pozostała, za chwilę tam podejdę. Ale przerażające jest to, że szabrownicy dokonali tak potężnych zniszczeń.
Jest to miejsce oczywiście, które powinno się uszanować, ponieważ był tutaj pochówek osób. Eee, wiecie co? Nie wiem, czy zaglądnę do tej trumny, chociaż ma potężny otwór, ale z ciekawości, ciekawość mnie tak zżera, że na pewno tam zaglądniemy za chwileczkę. No ale chciałbym, żeby wam najpierw ją pokazać. Trumna cała, calusieńka jest metalowa, nitowana, zachowała się w bardzo dobrym stanie. Oprócz oczywiście tego otworu na środku, który ktoś wyciął. Spróbuję wam troszeczkę bardziej kamerę tutaj przybliżyć. Pozostał uchwyt, jak widzicie, do wyciągania lub wkładania oczywiście tej trumny. No i co, chyba sobie zaglądniemy do środka. Tak, słuchajcie, pozostał w środku drewniany spód trumny. Trumna metalowa, czyli całokształt zachowany w dobrym stanie. Czy zobaczymy kości? Już podświetlam. Nie, słuchajcie. Kości nie ma, jeżeli kogoś to interesuje, jeżeli mogę to tak określić. Nie chciałbym oczywiście tutaj nikogo urazić takim określeniem. Pozostał część drewniany trumny, tak jak widzicie sami. Reszty niestety brak, czyli tak jak powiedziałem, szabrownicy byli już w tej krypcie. Jest to bardzo, bardzo przykre. Sama trumna metalowa, tak jak widzicie, pokazuję wam właśnie jej górę, zachowała się w idealnym stanie. Takich wnęk było parę. Tutaj po lewej mojej stronie, tutaj już wam pokazuję, o właśnie. Cała krypta była z takich płyt granitowych, wyłożona takimi płytami granitowymi, a i do góry, i poniżej, tak jak wam właśnie pokazuję, były, były składane trumny. Trumny ze zwłokami. Dzisiaj oczywiście nam jest trudno powiedzieć, czy te wnęki były, były, yy, były z trumnami, czy też nie, czy tylko miejscem przygotowanym do trumien.
Ale widać, że wiele osób, tak zwanych szabrowników, o których już wcześniej wspominałem, a nie będę ich określił jako hieny, chociaż też bym mógł tak określić jako hieny, niestety zdewastowały całą kryptę. Słuchajcie, tak, trumnę znaleźliśmy, co widzieliście. No i pozostaje nam kończyć ten króciutki urbex. Oczywiście na koniec tutaj jeszcze wam mogę pokazać, słuchajcie, już wam pokazuję płytki, płytki jeszcze pozostały. Czyli były, czyli sama podłoga była wyłożona w płytkach, a w granit był po bokach. No i co? Pozostaje nam zakończyć ten króciutki urbex z wami. Znaleźliśmy trumnę, a raczej to, co pozostało z niej. I czas opuścić te święte miejsce. Słuchajcie, na koniec oczywiście pozwolę sobie <clears throat> może wam przypomnieć delikatnie, iż moja walka z rakiem, z rakiem złośliwym nadal jeszcze oczywiście trwa. Prowadzę również zbiórkę wsparcia tej walki, zbiórkę finansową. Macie link poniżej. Zapraszam do pomocy. Tak, bo ta pomoc jest potrzebna. Jest potrzebna również po to, abym mógł odwiedzać z wami takie miejsca, jak widzicie. Więc co, pozostaje się z wami pożegnać i powiedzieć do kolejnego. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.